Witam serdecznie, Surowcowe Info w poniedziałek, 9 czerwca. Zaczynam od Stanów Zjednoczonych, które zaczynają odczuwać skutki zmniejszenia ograniczeń wydobycia przez OPEC+. OPEC Plus był naciskany przez Donalda Trumpa zarówno podczas pierwszej kadencji, jak i tutaj obecnej kadencji, żeby zwiększyć wydobycie, obniżając ceny ropy naftowej na świecie. No i to się dzieje. Od kwietnia kraje OPEC Plus dokonały lub ogłosiły wzrost wydobycia o 1,37 miliona baryłek, choć faktyczny wzrost będzie nieco mniejszy, bo część krajów prowadziła nadprodukcję przez cały okres ograniczeń, to faktycznie jest tutaj całkiem sporo. I to sprawia, że popyt na amerykańską lekką, słodką ropę naftową, jaką jest WTI Midland, spada. Eksport USA spadł do średnio 3,8 miliona baryłek dziennie w maju, ze średnio 4 milionów baryłek w kwietniu i najprawdopodobniej będzie spadał dalej. Popyt prawdopodobnie spadnie jeszcze bardziej, ponieważ europejskie rafinerie preferują średnie gatunki ropy naftowej w miesiącach letnich. Te 200 tysięcy spadku eksportu to jest oczywiście skutek majowych wysyłek ze Stanów Zjednoczonych do Europy. W maju 24 eksport do Europy wynosił 1,7 miliona baryłek dziennie, w maju tego roku wyniósł 1,4 miliona dziennie. Co prawda lekkie ropy są łatwiejsze do przetworzenia do rafinerii, to jednak modernizacja wielu rafinerii na świecie, zwłaszcza w Europie, pozwala przetwarzać ciężkie i kwaśne gatunki, które są zwykle tańsze i dają wystarczającą ilość paliw o wyższej wartości. Tak więc tutaj ta sytuacja na pewno negatywnie się odbije. Również wzrost produkcji w Kazachstanie sprawia, że mieszanka CPC jest konkurencyjna dla WTI w Europie, więc również może to oznaczać, że Europa będzie mniej ropy ze Stanów kupować. Oczywiście po drugiej stronie medalu jest negocjacja handlowa pomiędzy Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi, która trwa i która prawdopodobnie będzie oznaczała, że będziemy zmuszeni kupować więcej ropy WTI, pomimo że nie do końca jest to w naszym interesie. Niemniej jednak wiele krajów prawdopodobnie odsunie się nieco od zainteresowania ropą WTI na rzecz innych gatunków, zwłaszcza że produkcja zwiększona w Zjednoczonych Emiratach Arabskich i Arabii Saudyjskiej doprowadzi do zwiększonego eksportu do Azji, obniżając tamtejszy popyt na ropę typu WTI. EIA prognozuje, że globalna produkcja ropy naftowej ma w tym roku skoczyć ogólnie 840 tysięcy baryłek i 680 tysięcy w przyszłym roku. Tak więc tu zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Natomiast wygląda na to, że nie do końca sprawdza się plan Donalda Trumpa, że obniżenie ceny ropy pomoże Stanom Zjednoczonym, które przecież też będą zwiększać wydobycie, czyli może dojść do jeszcze większego rozjazdu pomiędzy cenami ropy WTI a ropy typu Brent. Dziękuję wspierającym kanał za możliwość realizacji dzisiejszego materiału. Zachęcam do dołączenia do tego grona.
Dziękuję również za wszelkie subskrypcje, komentarze, udostępnienia i zachęcam również do korzystania z pola komentarzy pod tym materiałem. Dajcie znać, co sądzicie o tych programach, co powinno się w nich znaleźć, a my już przechodzimy do wykresów. Oczywiście zaczniemy od rynku ropy naftowej, który cały czas tkwi nam w zakresie wyznaczonym de facto nam przez dwie świeczki z 12 i z 13 maja tego roku. Ja tutaj poszerzę trochę ten zakres, choć dziś zbliżamy się do jego górnej granicy. Jesteśmy w bardzo ciekawym punkcie, ponieważ technicznie patrząc jesteśmy na zniesieniu Fibonacciego 23,6%, zniesieniu do dołków z kwietnia i maja tego roku od szczytów w kwietniu ubiegłego roku, więc tutaj cały czas tkwimy w tych samych okolicach. Jest tutaj w tej chwili też SMA 55, więc wygląda całkiem nieźle. Dzisiaj, co ważne dla wszystkich de facto rynków, to informacja, że trzej bliscy współpracownicy Donalda Trumpa spotkają się z przedstawicielami Chin w Londynie i to będą informacje, które będą nam bardzo mocno kształtować rynki w dniu dzisiejszym, zwłaszcza jakieś tutaj informacje. HSBC spodziewa się, że OPEC Plus przyspieszy wzrosty podaży w sierpniu i we wrześniu, prawdopodobnie zwiększy ryzyko spadku prognozy banku, który szacował, że średnia cena na ten rok to będzie $65 w czwartym kwartale, więc zobaczymy, jak to będzie się dalej kształtowało, jeżeli faktycznie HSBC ma rację, a jest to możliwe, skoro OPEC Plus rozpoczął proces, czemu miałby się teraz zatrzymywać. Mamy spadek importu ropy naftowej do Chin 3% względem kwietnia, z 0,8% rok do roku, jeżeli chodzi o import majowy. Natomiast w całym dotychczasowych pierwszych 5 miesiącach tego roku mamy wzrost importu o 0,3% rok do roku. Eksport paliw rafinowanych w maju spadł o ponad 17,5%, tak więc tutaj widać, że być może jest dość małe zainteresowanie na świecie. Zapasy ropy naftowej w Szanghaju się nie zmieniły, za to liczba odwiertów naftowych w USA zmieniła się o minus 9 do 442 aktywnych punktów. Dość spory spadek, zdaje się, szósty tydzień z rzędu. Jeżeli chodzi o samą ropę, no ja nadal uważam, że jest ona dość wysoko i raczej dla mnie bardziej prawdopodobne jest, że pozostaniemy w tym zakresie. Być może troszkę naruszymy tę granicę, być może nawet dojdziemy do niewielkiego tutaj poziomu w okolicach 67,5. Natomiast nie spodziewałbym się, żeby tu było jakoś dużo wyżej. Raczej spodziewam się, że będziemy tkwić w konsolidacji, no chyba że dojdzie do jakiegoś przełomu podczas dzisiejszych rozmów, co w sumie mocno utrudnia nam dzisiejsze prognozowanie. Z tego względu tutaj nie chcę jakoś bardzo długo przeginać z czasem.
na ten materiał. Dlatego już patrzymy sobie, jak wygląda dalej i polecam zostać do końca odcinka, bo będzie naprawdę sporo ciekawych informacji. Rynek gazu ziemnego zaatakował nam w piątek byczo wyjście z Inside Bara wytworzonego nam tutaj 3 czerwca, natomiast dzisiaj wrócił. Trwają prace konserwacyjne w terminalach eksportowych w Stanach Zjednoczonych, co sprawia, że czerwcowe przepływy wynoszą 13,8 do terminali LNG. To jest 8% spadek i daleko od 16 miliardów stóp sześciennych rekordu w kwietniu. Import gazu przez Chiny też tutaj może nam troszkę wstrzymywać te ceny, ponieważ wyniósł on w maju 10,11 miliona ton i to jest ponad 10% spadek rok do roku. Również zapasy LNG w głównych japońskich zakładach energetycznych wyniosły 2,26 miliona ton 1 czerwca. To jest powyżej 2,07 miliona ton w ubiegłym roku pięcioletniej średniej na ten sam okres wynoszącej 2,18, czyli tutaj Japończycy mają perspektywę i nie muszą kupować gazu po cenach spotowych, które za dostawy lipcowe są wyceniane na 12,3, jeżeli chodzi o Azję. Nie ma żadnych oznak silnego apetytu ze strony głównych konsumentów jak Chiny i Indie, tak stwierdził Siamak Adibi z FGE. Z kolei w Europie mamy 50,5% zapasu gazów na dzień 6 czerwca w magazynach podziemnych, prawie 60% w terminalach LNG, 51,1% jest to zapasy w terminalach, w magazynach podziemnych w Polsce, a w terminalach importowych jest to prawie 26%. Popyt wraz z eksportem na ten tydzień w USA 97,7 miliarda stóp sześciennych, 2,41% więcej niż w ubiegłym tygodniu. W przyszłym tygodniu ma wzrosnąć do 100,4, natomiast podaż gazu ziemnego wynosi 104,8. Co prawda jesteśmy poniżej marcowego rekordu wynoszącego 106,3, niemniej jednak jest to zdecydowanie ponad zapotrzebowanie, co oznacza, że zapasy będą budowane. W ubiegłym tygodniu mieliśmy też kolejny tydzień z rzędu wzrostu zapasów gazu o 122 miliardy stóp sześciennych, to jest 5% powyżej pięcioletniej średniej, tak więc tutaj to jest czynnik mocno hamujący nam ceny, tak, dobre zapasy. Co prawda jesteśmy 10% poniżej wartości z ubiegłego roku, natomiast weźmy pod uwagę, że to jednak pięcioletnia średnia ma większe znaczenie dla rynków. Tak więc tutaj rynek będzie czekał na jakieś informacje i tu myślę, że najbardziej trzeba by patrzeć na kwestie pogodowe. Meteorolodzy szacują, że pogoda w 48 stanach pozostanie cieplejsza niż zwykle do 21 czerwca, ale jeszcze nie widać tutaj dużego skoku zapotrzebowania na energię, które mogłoby nam wypchnąć ceny gazu ziemnego do bardzo wysokich poziomów w okolicach 4,10, 4,20 za MMBTU. Tak więc raczej tutaj kwestia pogodowa, stąd myślę, że nie ma co mówić góra-dół, ponieważ no, kwestia pogodowa, tak powinniśmy na niej się skupić.
Do tego wykresu przejdziemy za chwilę. Zaczniemy od złota, ponieważ krótkoterminowi inwestorzy nie chcą zajmować agresywnych, długich pozycji przed wynikiem rozmów USA-Chiny, czyli coś, o czym dzisiaj mówiłem. De facto jesteśmy w tym zakresie od 23 maja, więc już bym powiedział dość długo, tak? Mieliśmy tutaj co prawda próbę wyjścia dość mocną, gwałtowną od 2 czerwca, 3 czerwca, 4, 5 czerwca, ale no jednak wróciliśmy do tego zakresu. Dość zaskakujące, natomiast no widać, że 3300 dolarów jest tym poziomem mocno respektowanym w perspektywie ostatnich dwóch tygodni dla tego rynku. Siódmy miesiąc z rzędu Chiny kupiły złoto do swoich rezerw federalnych, do swoich rezerw państwowych. Wzrost wyniósł symbolicznie dosyć, bo 0,08% miesięcznie i rezerwy chińskie wynoszą 73,83 miliona uncji trojańskich. Również 18 czerwca poznamy decyzję Rezerwy Federalnej o stopach procentowych w USA, co oczywiście będzie bardzo istotne dla dolara amerykańskiego i jak możemy zobaczyć na wykresie, jest praktycznie absolutne przekonanie, że nie dojdzie do zmiany aktualnego poziomu stóp procentowych w USA. Trump stwierdził, że decyzja w sprawie następnego przewodniczącego Fed zostanie ogłoszona wkrótce, dodając, że dobry przewodniczący Fed obniżyłby stopy procentowe dla gospodarki amerykańskiej. Tak więc no, tutaj Donald Trump oczywiście pozwala sobie jak najbardziej na kwestie związane z wpływaniem na decyzję tutaj rezerwy federalnej. No i tutaj złoto również czeka na wynik rozmów handlowych. Jeżeli one będą pozytywne, możemy spodziewać się pewnego spadku, być może nawet 50-60 dolarowego spadku w tym tygodniu. Natomiast to jest tak najbardziej kwestia tego, co uda się ustalić w tych rozmowach dzisiejszych w Londynie. Powiedziałem, że wrócimy do tego wykresu, który włączyłem przez przypadek. Jest to wykres srebra. Słuchajcie, na wykresie srebra na początek wrzucę sobie wykres tygodniowy. Dlaczego wrzucam wykres tygodniowy? Ponieważ chcę pokazać, że jesteśmy na najwyższych poziomach od dawna. Jesteśmy na wysokich poziomach od dawna, tak jak widzimy tutaj wyżej byliśmy dopiero w marcu 2012 roku, czyli mamy najwyższe poziomy od 13 lat. Widać, że naprawdę tutaj rynek mocno poleciał w górę. No i teraz pojawia się pytanie, co dalej, tak? Powiem szczerze, że tutaj się robi bardzo ciekawie, ponieważ jak widzicie Fibonacciego mieliśmy pociągniętego od dołka z trzeciego kwartału 22 do aktualnych szczytów. No, dzisiaj nie powinienem jeszcze tego Fibo aktualizować, ale chcę pokazać, jak ciekawie się tutaj robi, ponieważ jak widać Jeżeli byśmy mieli się zatrzymać z tymi wzrostami, to jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu, bo wychodziłoby, że 32 jest pierwszym progiem zniesienia Fibonacciego, 23,6. Miejscem, w które było bardzo solidnym wsparciem przez cały maj. I dzisiaj wyszliśmy w górę. Powiem szczerze, to wyjście dzisiaj nie ma dla mnie jakiegoś mocnego uzasadnienia na ten moment po prostu. Natomiast generalnie rzecz biorąc, rynek srebra jest w deficycie. Deficyt jest szacowany na 117,6 miliona uncji w tym roku. To jest kwestia tego, że wzrost wydobycia wyniesie 2% rok do roku, wzrost popytu przemysłowego, samego popytu przemysłowego wzrośnie o 3% i zainteresowania inwestorów także o 3%. Te dwa czynniki odpowiadają za 900, niecałe 900 milionów uncji, podczas gdy wydobycie jest 1 050 000 uncji, 1 050 milionów uncji, tak więc tutaj widzimy, niewiele zostaje na inne zastosowania niż przemysł i inwestorzy, więc tutaj jest całkiem nieźle. Wzrost kosztów wydobycia dla branży górniczej to 8% w tym roku, natomiast wynika to, że być może w wielu kopalniach srebra te koszty będą dużo wyższe. Przede wszystkim składać się na to będą koszty energii. First Majestic Silver mówi o 14% skoku kosztów energii. Z kolei średnia dla branży w zależności od regionu to plus 12 do plus 18% zmiany cen energii. Opłaty środowiskowe wprowadzone w Peru i w Meksyku to jest kolejne 22% wzrostu kosztów wprowadzone są w ubiegłym roku. Także czas uzyskiwania pozwoleń i licencji, a także przedłużeń wzrósł. Na początku dekady były to 3-4 lata, obecnie jest to 5 do 7 lat. Również KGHM szacuje, że wzrost kosztów wydobycia srebra w tym roku wyniesie ponad 21% u naszego srebrnego i miedzianego czempiona do 18,5 dolara za uncję. Srebro, ja uważam, że nadal jest niedoszacowane. Natomiast na co na pewno bym jeszcze zwrócił uwagę, to fakt, jak kształtuje się nam Gold Silver Ratio. Wyskoczyliśmy na ponad setkę w kwietniu, co jest bardzo wysoką wartością, bardzo wysoką przeceną. W tej chwili redukujemy się do 90, czyli górnego ograniczenia za ostatnie 3 lata, czyli od rozpoczęcia wojny na Ukrainie. Tak? Jesteśmy tutaj w tym przedziale. Ja to może machnę. Tak, przez okres wojny, więc wygląda na to, że w tej chwili wróciliśmy do normy. Jeżeli złoto tutaj nie zaliczy nam jakiejś głębszej korekty, jakiejś zmiany, to myślę, że jest całkiem, całkiem spora kwestia, szansa, że zostaniemy w tym przedziale, co oznacza, że srebro pozostanie nam wysoko na wykresie, tak? Ja już wracam tutaj do wykresu srebra. No i co dalej? No perspektywa jest tutaj, bym powiedział, jeżeli byśmy mieli się wzorować na przeszłości, czyli na 2012 roku, to niestety, ale nie mam dobrych wiadomości, ponieważ w 2012 roku od aktualnych poziomów mieliśmy tylko małego spajka. <clears throat> Natomiast jest ten perspektywa, uważam, że jest pewna szansa, że sięgniemy 40 dolarów za uncję i mamy szansę tutaj dojechać, ale być może dojdzie do sytuacji, w której mówiłem, że na złocie może nastąpić i uważam, że na srebrze też może nastąpić, a mianowicie może dojść do pewnej zawrotki wcześniej. Jesteśmy generalnie powyżej SMA 55. Mamy tutaj 35, która była solidnym oporem w październiku, była też tutaj, no blisko byliśmy tego oporu w marcu, no to w tej chwili wydaje się, że to może być solidne wsparcie dla tego rynku. Więc jest pewna szansa, że ten rynek zachowa się w najbliższym czasie mniej więcej w taki sposób, że mniej więcej w taki sposób, czyli że jeszcze być może troszkę wyżej się podejdzie, zacznie się pewna korekta i w taki sposób rynek ma szansę się zachować. Pamiętajmy, że tutaj mamy dość spory wzrost, no bo tutaj otwarcie mieliśmy 33 dolary, tutaj zamknięcie, znaczy high jest 36, tak, więc 3 dolary, 10% już tutaj zaliczyliśmy 1, 2, 3, 4, 5, 6 sesji, tak, 10% w 6 sesji, całkiem sporo, więc miejmy to na uwadze, że jest to bardzo duża zmiana wartości, więc tutaj nie może to raczej ciągnąć się w nieskończoność, jakaś korekta musi nastąpić, może nastąpić do 35 i później odbić w górę. Rynek kawy, słuchajcie, zsunął nam się i tutaj zbiory kawy osiągnęły 28% areału upraw do 4 czerwca w Brazylii, 8 punktów procentowych więcej niż w poprzednim tygodniu, choć pięcioletnia średnia dla tego okresu to 29%, czyli idziemy w zasadzie prawidłowo, w zasadzie równo. Ostatnie deszcze, zwłaszcza na południu stanu Minas Gerais, nie wpłynęły negatywnie na postęp zbiorów kawy w Brazylii. O deszczach w tym regionie mówiliśmy w szorcie pogodowym w środę. Więc Safras Mercado tak podaje, więc tutaj wygląda na to, że nie były one aż tak silne. 40% areału robusty, nieco poniżej 42% w ubiegłym roku, 21% to jest Arabika, było 23%, więc jest całkiem nieźle. W okresie styczeń-maj Wietnam wyeksportował 813 ton metrycznych kawy, to jest prawie 2% mniej niż w ubiegłym roku. W maju Kolumbia wyprodukowała 819 worków mytej kawy Arabika, to jest 27% i to nam powinno zahamować ceny. Kolumbia jest przecież trzecim największym producentem kawy na świecie z ponad 6% udziałem w rynku, z czego musimy mieć na uwadze, że jest to drugi producent Arabiki, bo drugim producentem kawy ogólnie jest Wietnam, ale u nich jest w większości robusta. Zapasy kawy w magazynach ICE spadły o prawie 68 tysięcy worków, są wyższe o zaledwie 2,75 powyżej poziomu z poprzedniego sezonu. 101,5 tysiąca worków oczekuje na ocenę jakości, więc mamy dość duże wyciąganie zapasów kawy.
Bo tutaj mamy spadek worków oczekujących na ocenę na ponad 31 tysięcy. Więc tutaj jest możliwe, że zjechaliśmy do tego poziomu, zatrzymaliśmy się tutaj, odbiliśmy się od wyznaczonej strefy i będziemy walczyć z tym poziomem 350. Nie wiem, czy możemy liczyć na tego typu powtórkę z sytuacji, czyli podjazd na 415. Raczej nie, natomiast powinniśmy być powstrzymani przed spadkami dalszymi w stronę 300 centów w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o ten właśnie surowiec. I dzisiaj jeszcze na sam koniec chciałbym spojrzeć na wykres pszenicy, rynek pszenicy. No, tu pojawiają się ciekawe informacje. Unia Europejska, która zniosła cła i kwoty na ukraińskie produkty rolne po inwazji Rosji 3 lata temu, przywraca kwoty importowe na ukraińską pszenicę. Więc tutaj to jest kluczowy ruch. Ruch bezcłowy wynosi 1 milion ton rocznie na pszenicę, 350 tysięcy ton na jęczmień. Po uwzględnieniu 7 miesięcy pozostałych do końca tego roku oznacza to, że Ukraina może do Europy wyeksportować 583 tysiące ton pszenicy. To oczywiście jest tutaj zwycięstwo rolników, niemniej jednak nadal są to dość duże wartości. Kwoty powinny przesunąć eksport z Ukrainy z Europy i zatrzymać więcej pszenicy z Unii Europejskiej na terenie naszego regionu, zmniejszając eksport europejski. Z kolei APK Inform obniżyło prognozę zbiorów pszenicy na Ukrainie do 21,7 miliona ton, to jest spadek o 100 tysięcy ton względem poprzednich prognoz. Tak więc tutaj pszenica no, powinna troszkę nam zyskiwać na tym i myślę, że może być dość ciekawie. Raczej nadal uważam, że powinniśmy pozostać w formie konsolidacji, bardziej bokiem niż mocno w górę, natomiast widać, że ten rynek nie jest jakoś gwałtownie silny. Myślę, że umowa handlowa będzie też bardzo istotna jakaś tutaj pomiędzy Stanami a Chinami. Jeżeli właściwie mówimy o tych negocjacjach, no to w tym momencie należałoby spojrzeć jeszcze na rynek soi. Mieliśmy wyjście z naszego małego inside bara do 1030 centów, wyjście z dużego inside bara i powrót do niego. Więc tutaj mieliśmy też ciekawą sytuację. No tu wyjście nie było jakoś mocno zarobkowe, tak zaledwie 15 centów. Natomiast no, po wyjściu i zakończeniu tej świeczki poniżej tej strefy, jeżeli ktoś miał pozycję, to już powinien mieć ją zabezpieczoną i po zamknięciu tej świeczki 2 czerwca, no to w tym momencie już powinien być tutaj stop loss na break even, tak? Być może nawet na zakończeniu tej świeczki, więc no coś tutaj, jakiś niewielki zysk powinien być zaksięgowany. Natomiast jeżeli chodzi o soję, import soi do Chin osiągnął rekordowy poziom 13,92 miliona ton metrycznych w maju. To jest prawie 130% więcej niż w poprzednim miesiącu i 36% więcej niż w poprzednim roku.
W pierwszych miesiącach import wyniósł łącznie 37,11 miliona ton, to jest 0,7 mniej niż w ubiegłym roku w analogicznym okresie, co oznacza, że większość importu pochodzi od czołowego producenta Brazylii, więc nie ze Stanów ze względu na wojnę handlową, ale co ważne, stanowi ten import pomimo olbrzymiego wzrostu w ujęciu pięciomiesięcznym. Mamy do czynienia z sytuacją, w której ten import jest po prostu dorównaniem do wartości ubiegłorocznych, tak więc nie jest to nic jakiegoś mega pozytywnego dla rynków i nie powinniśmy do tego przywiązywać bardzo dużej wagi. Natomiast w przypadku zawarcia jakichś ustaleń dzisiaj, które będą faktycznie potwierdzone przez stronę chińską, soja może być największym beneficjentem, jeżeli chodzi o surowce rolne w dzisiejszych rozmów w Londynie. Dziękuję za uwagę, dziękuję wspierającym kanał raz jeszcze, zachęcam do wspierania kanału, zachęcam do spojrzenia do opisu, zachęcam do zajrzenia do notatek. Tam jest troszkę więcej na przykład o wątku z ubiegłego tygodnia, gdzie mówiliśmy o gospodarczej bombie atomowej Chin. Ten wątek jest jeszcze pociągnięty jeszcze bardziej dzisiaj w materiale, w notatkach, tak więc zachęcam gorąco do zajrzenia tam. No i w tym tygodniu jeszcze będzie w czwartek konferencja bezpłatna online. Jeżeli już jest dostępny link do rejestracji, to go wrzucę do opisu, jeżeli nie, to on pojawi się na dniach. W środę będzie Finansowy Horyzont, nowy odcinek w telewizji biznesowej, tak więc będzie się działo w tym tygodniu. Tak więc zachęcam gorąco do śledzenia moich social mediów. Dzięki za uwagę, udanych transakcji i do zobaczenia.